Oj, oj, oj.
Pijemy?
Nie wiem, czy on to, on się przewraca, czy to robi specjalnie.
Nie no, piję. Wyraźnie piję. Dawaj, chlejemy. No, chciałem tak lekko podłożyć.
Bo tak jak mówię, nie wiem, czy on pił sam w ogóle. Ale pije teraz.
No, teraz, teraz ewidentnie.
Znaczy, bo chodzi o to, że jak nie pił sam, to być może trzeba mu pokazać.
Mm. No tak, tak. Chcę się nauczyć.
Ty film kręcisz?
No.
Będzie słychać, jak gadam.
No.
Poczochraniec.
<laughs> A jeszcze jedno.
Ze szczotką się pokłóciłeś? Wygląda właśnie, jakby nie za bardzo kumał, że ma pić sam, ale jak już go zamoczę, to
Jak zobaczysz, to piję.
weźmiesz, przerwiesz na chwilę i nalejesz mi tu jeszcze wody, bo trochę mi brak ręki.